Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska i jestem seksedukatorką Erotic Med. Naszym dzisiejszym tematem będą gry erotyczne. Gry dla dorosłych to świetny sposób na przełamanie rutyny i rozbudzenie fantazji. Dzięki nim możecie lepiej się poznać, rozmawiać o swoich pragnieniach i próbować nowych rzeczy, a wszystko to we wspierającej atmosferze zabawy i bliskości. Dzisiaj pokażę Wam kilka tytułów, które w naszej ofercie stały się prawdziwymi hitami. Zaprezentuję Wam zarówno propozycje, które są prostymi rozgrywkami, ale również takie, które będą wymagały od Was dużo więcej fantazji i determinacji. Podstawową formą gry dla dorosłych są ogólnie dostępne, pospolicie znane kostki miłości. Na kostkach miłości zazwyczaj umieszczone mamy albo jakieś pozycje, albo miejsca na ciele, albo różne akcje, które należy wykonać w kombinacji tych dwóch. Formy takich kostek mogą być naprawdę różne, również z czasami, miejscami w domu, czy też w ogóle jakimiś innymi miejscami. A generowanie wyników rzutów tymi kostkami może naprawdę być zaskakujące i dawać bardzo różne połączenia. Inną taką prostą grą, która wprowadzi odrobinkę urozmaicenia do Waszej sypialni, są na przykład pospolite karty z pozycjami Kamasutry. W tym opakowaniu znajdziecie pięćdziesiąt cztery unikalne pozycje, które możecie wprowadzić do swojej rutyny, aby ją odrobinkę urozmaicić. Jeśli chcielibyście poznać nowe pozycje, to na pewno jest coś, o czym warto pomyśleć. Obrazki łatwo odtworzyć, a Wy w przyjemny sposób podniesiecie swoją sprawność i kondycję fizyczną. Nieco bardziej pobudzającymi wyobraźnię i fantazję grami są gry z poleceniami. Przykładem takiej gry mogą być na przykład Ukryte Pragnienia. Tu z kolei w zestawie znajdujemy wiele kart z różnymi poleceniami. Takim przykładowym poleceniem jest na przykład: przy najbliższej kąpieli będziecie musieli zająć się sobą. Niech każdy z Was ogoli narządy intymne drugiej strony, nie zapominając o tym, by później je popieścić palcami i języczkiem. Ta karta zobowiązuje. W zestawie jednak znajdziecie o wiele, wiele innych propozycji, pomysłów, innowacji. Dlatego jeśli macie ochotę spróbować czegoś nowego, niesamowitego, niepowtarzalnego, czego nie doświadczyliście jeszcze nigdy wcześniej, ale potrzebujecie tylko odrobinkę motywacji lub takiego popchnięcia do działania, to te karty na pewno będą świetnym urozmaiceniem wieczoru. Jeśli jesteśmy już przy prostych grach, takich, które mogą dostarczyć dużo rozrywki, ale także podnieść troszeczkę atmosferę waszej sypialni, to na pewno na uwagę zasługują tutaj Zakazane słowa. To gra, w której znajdziecie również klepsydrę odmierzającą czas do rozwiązania zagadki. Oczywiście jest to gra przypominająca popularne tabu, czyli trzeba tutaj odgadywać hasła, nie używając konkretnych wyrazów. Czy uda Wam się przekazać drugiej stronie hasło, nie używając zakazanych słów? Sprawdźcie swoje umiejętności. Jest to gra, która jest naprawdę bardzo wciągająca. Bardzo lubianymi i popularnymi grami są również planszówki i ja również przygotowałam dla Was propozycję takiej, która doda odrobinę pikanterii Waszemu życiu erotycznemu. Ta gra jest niezwykłą planszówką. Podczas jej trwania zdobywacie żetony, którymi kupujecie wyznaczone zadania. Oczywiście zadania mają charakter pikantny, erotyczny. Na pewno potrzebujecie tych żetonów jak najwięcej, to wzbudzi Wasze poczucie rywalizacji, ale również podniesie atmosferę i zachęci Was do intymności. Ale jeśli oczekujecie od gry czegoś naprawdę, naprawdę wyjątkowego i potrzebujecie bardzo mocnych wrażeń, to to, co mogę Wam polecić, to wersja gry The Lovers w wersji hardcore. Jeśli uważacie, że gry, które poprzednio Wam zaprezentowałam, mają takie raczej nieskomplikowane, proste i niewymagające zadania, to ta będzie od Was wymagała dużo więcej odwagi, determinacji. Jeśli potrzebujecie takich właśnie wyzwań, to ta gra zdecydowanie jest warta polecenia. Rozgrywka pomiędzy Wami może trwać nie tylko dni, ale również tygodnie. Może ona się rozciągnąć w czasie, ponieważ zadania wymagają uprzedniego przygotowania. Ich poziom zaawansowania zdecydowanie jest dużo wyższy, są one dużo bardziej kreatywne. Jeśli tak ambitnej gry poszukujecie, to ta jest zdecydowanie tym, czego chcecie. Jednak na naszej stronie w specjalnie przygotowanej kategorii gry erotyczne znajdziesz o wiele więcej propozycji o różnych stopniach zaawansowania, różnych stopniach złożenia i z różnymi akcesoriami. Dlatego warto przejrzeć tą kategorię w całości, a jeśli potrzebujesz pomocy w dokonaniu wyboru, pamiętaj, że zawsze możesz liczyć na nasz przyjazny, kompetentny, uśmiechnięty zespół obsługi klienta, który chętnie odpowie wyczerpująco na wszystkie Twoje pytania. Miłego dnia!